Ponad sto sześćdziesiąt maluchów, dużych Fiatów, a nawet żuki utworzyły napis Lubasz dwa tysiące dwadzieścia trzy. Następnie w intencji uczestników zlotu odprawiono mszę świętą.
Modlę się za dobro, które czynicie.
Później przyszedł czas na pierwszą konkurencję sportową. Zadaniem pasażera malucha było kierowanie autem. Kierowca zaś miał zadanie zmieniać biegi i dociskać gaz. W zlocie wzięło udział pięć załóg z Wielkiej Brytanii.
Ja jadę jak po, jak po bułki do sklepu normalnie taką trasę. E, Robią, robię ją teraz po raz czternasty e, z Anglii do Polski. No, normalnie na co dzień podróżuję sobie tym maluszkiem po Europie. E, Od, maluch odwiedził już siedemnaście krajów różnych.
Ta impreza to hołd dla polskiej motoryzacji i myśli technicznej. Zlot jest też bardzo hermetyczny.
Tylko na nasz zlot mają wstęp tylko Fiaty sto dwadzieścia sześć P i klasyki P R L u. A dlaczego maluchy? Bo maluchy mają duszę. Maluchy nas zmotoryzowały całą Polskę.
Podczas każdego zlotu uczestnicy prowadzą zbiórkę pieniędzy na cele charytatywne. Tym razem pomagali ośmioletniej Berenice z Czarnkowa. Dziewczynka ma wadę genetyczną potocznie nazwaną zespołem kociego krzyku. Wymaga stałej rehabilitacji oraz terapii z psychologiem. Zbiórkę można wesprzeć poprzez portal zrzutka kropka p l.